W piątek dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku zakończyło się dwudzieste szóste posiedzenie Sejmu. Oto nad czym między innymi pracowali parlamentarzyści. Projekt ustawy o Prokuraturze Europejskiej. Sejm podczas pierwszego czytania omawiał rządowy projekt, który ma dostosować polskie prawo do wymogów związanych z przystąpieniem do Prokuratury Europejskiej. Sejm uchwalił ustawę o zmianie ustawy o szczególnych rozwiązaniach w zakresie przeciwdziałania wspieraniu agresji na Ukrainę oraz służących ochronie bezpieczeństwa narodowego, ustawy o Krajowej Administracji Skarbowej oraz ustawy o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy oraz finansowaniu terroryzmu. Zmiany mają na celu między innymi uszczelnienie systemu sankcyjnego wobec Rosji i Białorusi. Nowelizacja ta nakłada nowe obowiązki na instytucje finansowe i administrację skarbową w zakresie monitorowania i raportowania podejrzanych transakcji, które mogłyby wspierać agresję na Ukrainę lub naruszać bezpieczeństwo Polski. Sprawozdanie z programu pięćset plus. Sejm zapoznał się ze sprawozdaniem, które przedstawiało realizację programu pięćset plus w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W sprawozdaniu podkreślono, że program pomógł w wychowywaniu dzieci dla ponad sześciu milionów rodzin, jednak krytykowano go za nieefektywność w walce z ubóstwem dzieci, co było jednym z jego głównych celów. Odrzucenie projektu badania myśliwych. Projekt, który miał wprowadzić obowiązek regularnych badań dla myśliwych, został odrzucony w pierwszym czytaniu. Propozycja ta miała na celu zapewnienie, że osoby posiadające broń myśliwską są odpowiednio przeszkolone i zdrowe psychicznie, ale spotkała się z oporem ze strony środowisk myśliwskich oraz części posłów. Ogłoszenie terminu wyborów prezydenckich. Marszałek Sejmu Szymon Hołownia ogłosił, że pierwsza tura wyborów prezydenckich odbędzie się osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a druga tura, jeśli będzie potrzebna, zaplanowana jest na pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oficjalne ogłoszenie piętnastego stycznia otworzy kampanię wyborczą i jest kluczowym momentem w kalendarzu politycznym Polski. Subskrybuj kanał i bądź na bieżąco z tym, co dzieje się w polskiej polityce.